Polski ochroniarz?
No. Ale ja się tak boję, was jest trzech, a nas jest dwóch.
LOL.
Wiecie.
No, gościu. Nie masz czego się bać.
Pięciokąta strzelimy?
Weź, nie strzelaj. Nie strzelaj!
Ostatni.
O
Dobra, dobra,
Czemu go zabiłeś?
nie! Padzik.
Szkoda mi, Padzik nie może już.
Na żołnierza poszedł.
uciekać tak szczerze.
On nie może już mówić o rzeczach, które
No chodź.
Podaję się, podaję się.
może robić w SCP.
Może dawaj, wszystkich odprowadzisz.
Pruski.
Damy radę, wszystkich odprowadzisz.
Gdzie jest?
Poddaję się, poddaję się! Nie, jeszcze nie, czekaj, czekaj, wyrzucę.
Nie.
Złożę nos.
SCP.
A wiesz, co jest najlepsze?
I ludzi.
Że ja cię kuźwa strzelić nie
Dawajcie, 3, 4, uciekamy, panowie.
On pistolet miał. On pistolet miał.
Uciekamy, panowie.
Ale skam.
No
Prawie wyszło.
No uciekamy, no
uciekamy, no co wy robicie?
Czemu ja mam kuźwa armię jakichś 10 tego D-boy?
co my robimy?
Chodźcie.
Bo tak. Masz nas odprowadzić. O, dawaj, bierz broń.
I nagle SCP przychodzi.
Teraz coś było.
O! Skąd tutaj był, jest ten 500?
Ktoś chyba uciekł.
Nie wiem, czy kogoś zgubiłem, czy nie, szczerze w dupie tam. <laughs> O, siema, znalazł się zguba.
Jestem. No znalazłem, pomyliłem drogi.
Zgubiłeś chyba jeszcze jednego.
Wiesz, że to jest very fajne.
Ej, odkuwam lewa, prawa. Me odkuwa.
A, okej.
Me odkuwa, me odkuwa, me odkuwa, me odkuwa. Me zabiera broń i przeszukuje do zera.
Ja wyjdę na osób. Ja wchodzę na osób.
Dobra, idziemy, idziemy, koledzy, idziemy.
Do widzenia. A dobra.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Lewo?
Jest. Okej.
Wychodzimy, wszyscy za mną, raz, dwa, trzy, myk, myk, myk.
Tylko żeby Xeranu był tutaj.
Otwieramy, myk.
Bo ja będę musiał znowu być skuty, jak pojedziemy windą. Wiecie? Bo to się usuwa, jak w innej unit sektorze.
Zajebiście.
To.
A!
Wordu.
Poczekaj, aha.
Ho, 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 ho!
O!
Dobra.
O ja pierdolę!
Zabijaj, zabij guarda, okej? Już możesz mnie zabić. Dzięki.
Może jest?